Witam wszystkich bardzo serdecznie, a dzisiaj w odcinku Phasmo pokażę wam, jak moim zdaniem można łatwo rozróżniać duchy na No Evidence, czyli metody, jak po kolei sobie powykluczać poszczególne duchy i jak to, prawda, wszystko odbyć. I tutaj macie jeszcze, zobaczcie sobie, jakiego presecika używam. A, właśnie, jeszcze, jeszcze ten, jeszcze jaki, jaki loadout sobie powinniśmy wziąć według mnie. Czyli tutaj macie właśnie itemy, żeby nie marnować swojej kasy i żeby było w miarę yy, efektywnie. A tymczasem nie przedłużając, przechodźmy do giereczek. Gierkę rozpoczynamy sobie stricte biorąc trzy smudge, yy, latarkę na głowę i ruszamy do domku, gdzie po prostu od razu się chowamy w szafie i będziemy nasłuchiwać naszych duchów. Dzięki temu yy, po huncie będziemy mogli ewentualnie wykreślić sobie pewną pulę duchów, która zawęzi nasz obszar poszukiwań yy, naszego gagatka. I już możemy sobie wykluczyć poszczególne duchy. Ponieważ słyszymy, że duch nie ma jakiegoś yy, przyspieszonego czy zwolnionego tempa, także możemy sobie od razu wykreślić Twinsy, możemy wykreślić Thaia, Deogena, Moroja. Raiju jeszcze nie możemy, bo nie użyliśmy elektryki w jego pobliżu, także nie ma co, ale słyszymy też airball eventy, także nie może być to oni. Nie jest to też Hunt, nie jest to też Revenant, moi drodzy. Wykreśliliśmy sobie duchy, których tempo by było odmienne od y, zwykłych, najprostszych duchów. To idziemy do naszego looping spotu w kuchni. Tam bawimy się z duchem w kota i myszkę i obserwujemy jego zachowanie. A co mamy za myśli, na myśli poprzez zachowanie? Obserwujemy to, jak duch mruga podczas hunta, jak zachowuje się, kiedy jest wokół niego elektronika albo świecimy na niego światełkiem oraz nasłuchujemy głośności kroków, jeśli chodzi na przykład tutaj o Mylinga.
No i dobra, po tym huncie możemy sobie wykreślić kolejnych parę rzeczy. Wiemy już, że to nie jest oni, więc wizualnie sobie nie, zaobserw- nie zaobserwujemy, że to jest on albo nie jest on. Był ten Airball Event, wykreśliliśmy go. Ale możemy sobie śmiało wykreślić Obejka, ponieważ nie mignął ani ra- nie, nie zmienił formy ani razu podczas hunta. Raiju nie przyspieszał, mimo że był w, nasz, w naszym rejonie elektryczności. Nie jest to też Jinn, ponieważ yy, nie przyspieszył, kiedy nas widział. Nie jest to również Phantom, ponieważ był zbyt często widoczny. Także można powiedzieć, że wykreśliliśmy sobie tutaj na bazie zachowań po pierwszym huncie kolejne konkretne duchy. Dobra, to teraz w sumie, żeby sobie pozbyć się możliwości innych duchów, weźmiemy sobie jedną sól, żeby sobie pozbyć możliwości Wraitha. Weźmiemy też temperaturę i kamerę. Po co mi temperatura? Bo chciałbym określić mniej więcej pokój ducha, w którym on się konkretnie w tym momencie znajduje, a także chciałbym zobaczyć, czy nie ma orbów, żeby nie było mimika. Kolejnym krokiem będzie przyniesienie sobie z wana przedmiotów. Także bierzemy sobie trzy albo cztery świeczki, w zależności jak będziecie się czuli bezpiecznie. Przynajmniej jedną sól oraz parabiotyka. A po co? No cóż, jeśli już mamy zlokalizowany pokój ducha i duch się nie przemieszcza, cały czas wykonuje tam jakieś akcje, to po prostu rozstawiamy w miarę bliskiej odległości od siebie na terenie całego pokoju cztery świeczki, zapalamy je i gardujemy cały czas. Jak, jak duch będzie je zgaszał, to je zapalacie i tym samym obserwujecie, czy nie będzie Onryo. Ponieważ jeśli duch zacznie wam hunta w pokoju, w którym jesteście, mimo zapalonej świeczki w jego okolicy, to wtedy od razu możecie sobie wykreślić Onryo, tak samo możecie wykreślić też Shade'a, bo Shade w końcu nie może zacząć huntować, kiedy jest razem z wami w pokoju, a także nie powinien rzucać przedmiotami, więc tutaj macie kolejne wykreślenie. Sól przyda wam się do zidentyfikowania Wraitha, no bo Wraithik w sumie lewituje i nie zostawi wam śladu, że przeszedł przez sól. A mikrofon parabiotyczny przyda wam się, żeby po prostu sprawdzać, czy Banshee wam się nie wydrze na parabiotyku. No i dzięki temu wykreślamy kolejne cztery duchy. Jak już mamy te świeczki zapalone, to warto też stać w właśnie pokoju ducha, żeby sobie ewentualnie możliwość bycia Shade'a yy, wykreślić.
Bo Shade, jak dobrze wiecie, zapewne, nie huntuje, jeśli jesteśmy z nim w pokoju, także dopóki tu stoimy i hunt się nie rozpocznie, to możemy podejrzewać Shade'a. I moi drodzy, nie jest to Shade, ponieważ stoimy w nim w pokoju, a także świeczki są w zasięgu, także nie jest to Onryo, moi drodzy. I znowu zakres naszych poszukiwań się troszeczkę utrudnia. No i tu, moi drodzy, jeśli wykreśliliśmy właśnie taką pulę duchów, zaczynają się schody, ponieważ musimy zacząć obserwować i bacznie słuchać. Yy, zacznijmy może od spirytki. Jak łatwo przetestować spirytkę? Bierzcie sobie timer w łapę, osmadżujcie ducha i od momentu skończenia hunta liczcie, czy minie trzy albo więcej minut do kolejnego hunta. Jeśli tak, no to najprawdopodobniej sobie gracie na spirytkę i możecie ją w cholerę wykreślić. Yy, tak samo obserwujcie, czy duch nie zmienia pokoju, bo mamy Goryo, a Goryo najprościej w świecie jest duchem, który nie zmienia pokoju, ma swój stały, ulubiony pokój, może jedynie co najwyżej się lekko przemieszczać albo z Ghost Eventa zrobić gdzieś w innym pokoju i wtedy się tam zrespić. Dlatego się bacznie przyglądajcie, czy właśnie nie ma zmian pokoju i możecie sobie śmiało wykreślić Goryo, jeśli nastąpi taka sytuacja. Także weźcie sobie kamerę i posprawdzajcie w pokoju ducha, czy nie versusujecie sobie mimika. No bo wiadomo, mimik to mimik, orby będą, nie? No i zostaje nam pula naszych czterech duchów, z którego najłatwiej wykreślić będzie Poltera. Wystarczy, że będziecie ciągle czekać na hunty, zrobicie sobie kupkę przedmiotów i będziecie patrzeć, jak czy on przypadkiem nie rzuci tymi wszystkimi przedmiotami naraz, albo nie będzie jakiejś właśnie bardzo dużej częstotliwości rzutów. Jeśli zobaczycie, to możecie zaznaczyć Poltera. Jeżeli będzie się zachowywał jak jakiś zwykły duch, nie będzie jakichś przesadnych rzutów, no to po prostu Poltera wykreślamy. I zostaje nasza święta trójca. Najtrudniejsza do zidentyfikowania. Dlaczego? No bo jeśli mamy Yureia, moi drodzy, to po prostu trzeba liczyć na to, że zamknie nam drzwi frontowe bez hunta swoją specjalną abilitką albo usłyszymy, usłyszymy double click na drzwiach. Ale nie łudźcie się, jest to bardzo rzadkie i no trzeba mieć dużo farta, żeby to, żeby takie coś zidentyfikować. Jeśli chodzi o demona, to też przyda się timer, tak jak w przypadku spirytki, bo demon po osmadżowaniu ma dużo, dużo krótszy jakby period, kiedy może rozpocząć hunta po osmadżowaniu, bo to chyba była minuta, jeśli się nie mylę, coś takiego.
A także demon może rozpocząć hunta dwadzieścia sekund po poprzednim huncie od razu. Yy, w przeciwieństwie do innych duchów, które mogą dopiero po dwudziestu pięciu sekundach. No i zostaje też Mara. Marę najłatwiej rozpoznacie, jeśli w sumie już wy- macie te trzy duchy i sobie odhaczycie możliwość demona, bo te hunty nie są aż tak częstotliwe. Aczkolwiek nigdy nie mamy pewności, że to nie jest demon. Ale Marą się możecie zasugerować na przykład, że częściej są ghost eventy, które wybuchają światła. W sumie to by było na, na tyle, jeśli chodzi o jakąś specyfikację duchów. Ale tak jak mówię, jeśli trafi wam się ostatnia ta trójka i resztę wykluczycie, to życzę wam powodzenia, bo to może być naprawdę cokolwiek i to może być strzał w ciemno. Ale jest jak jest, tak wygląda gra na No Evidence, nie? A tymczasem obejrzyjcie sobie jedną gierkę z No Evidence'a, gdzie na sam koniec, mimo że wykreśliłem tego ducha podczas yy, przebiegu rozgrywki, zmieniłem zdanie i okazało się, że to było słuszne. Także zapraszam. No dobra. Mamy, mamy ducha z normalnym tempem, raczej bym powiedział, jakimś. Więc nie będą to Twinsy, nie będzie to Tchaj, nie będzie to Deo, nie będzie to Moroi. Nie jestem pewny co do Mylinga, bo tutaj... Yy... O, wy... On chyba włączył kor... wyłączył korki, nie? Właśnie, wyłączył korki. A skoro duch nam wyłączył korki, to nie może być to Jinn. Nie jest to też na pewno Rewek i Hantu. Mm. U. Dosyć szybki hancior. Upewnijmy się, że to nie jest Yokai. Zobaczymy, czy do nas przyjdzie. I przyjdzie, zatem go smudge'ujemy sobie. I powinniśmy teraz mieć trzy minutki spokoju do następnego hunta. Także ja sobie będę tutaj liczył. Nie jest to na pewno Yokai, to, to już pewne. Tego Mylinga dalej nie jestem pewny, ale też Raiju możemy wykreślić, ponieważ był w zasięgu naszej latarki i nie przyspieszył. Dobra.
Teraz mamy małe okienko czasu, kiedy możemy sobie na spokojnie sprawdzić, czy jakieś orby nie latają, żebyśmy sobie mogli elegancko mimika wykreślić. A także sprawdzimy sobie, gdzie to jest. Nie jest to też oni. Airball Event. Koleżka nam Ghost Eventa trzasnął. Jako tako ciężko stwierdzić na chwilę obecną, który pokój duch okupuje. Mhm. Dobra, Duszkens jest raczej gdzieś tutaj w tym momencie. Zatem popatrzmy za tymi orbami faktycznie, czy ich nie ma. No jak widać nie ma Wraitha. Tego możemy być pewni. Ale dalej nie jestem pewny co do pokoju, ponieważ kurde, on tutaj mi tutaj się zachowywał, a nagle rozpoczyna sobie hunta tutaj z kuchni. I to jest dosyć podejrzane. Znowu Airball Event, czyli upewniamy się, że tu nie jest oni. Nie no, on jest tutaj. Tych orbów na pewno nie ma. No nie ma. Także możemy sobie śmiało wykreślić mimika. Mimik out. Myling raczej też już out, bym powiedział. Po poprzednim huncie tak mam wrażenie, że widzimy też po huncie teraz, że to nie jest Phantom.
Także możemy sobie skreślić kolejnego ducha. Yy, I nie jest to też Obake, ponieważ yy, raczej nie... Yy, raczej nie zmienił formy. Podejrzewałbym tutaj Banshee. Duch ma dość spory zasięg działania. On po prostu jest gdzieś tu. I chyba musimy uskutecznić taktykę Onryo. Musimy wziąć świeczki i będziemy sprawdzać, czy to nie jest on. Eee, Goryo raczej nie powiedziałbym, bo tak mam wrażenie, że on zmienia dosyć często pokój. Zatem weźmy sobie po prostu świeczuszki i sobie sprawdzimy na okoliczność Onriastego. A, chwila, bo jeszcze sprawdzaliśmy sobie, czy to spirytka nie może być, a czas był poniżej trzech minut, więc raczej też nie spiryt. Dobra, masz tu świeczułkę jedną, masz tu drugą i masz tu trzecią, żeby cię nie kusiło, kolego, koleżanko. Wyłączył korki, ale nie wiem, czy nam nie włączył światła po prostu tak. Hmm. Przecież on jest w kuchni teraz. Co za paruwa dento, no. Masz tu świeczki, brzydalu.
Tak, nie wiem, czy nie będzie poltergeist, bo słyszeliśmy wcześniej, jak rzucił sobie um, jednocześnie jakby spadło... O kurwa. To może to będzie Myling? To jest Myling, moi drodzy. To jest Myling. A dlaczego jest to Myling? Za chwilę, za chwilę wam udowodnię. Weźmiemy sobie tylko latarkę, bo najlepiej to tak sprawdzić. A test na Mylinga jest dosyć prosty. Po prostu bierzemy latarę, kładziemy ją i jeśli ona zacznie mrugać, a my nie będziemy słyszeć kroków, albo będziemy je słyszeć minimalnie, to możemy się sugerować, że będzie to Myling. Dlatego sobie zostawmy tutaj i poczekajmy. Widzicie, latarka, latarka zaczęła mrugać i go absolutnie nie słychać. Było słychać tylko rzuty. Zatem mamy stuprocentowego Mylinga, moi drodzy. Możemy sobie zaznaczyć, możemy uciec i mamy sukcesywny investigator tutaj. Także to możemy już uciekać chyba. I był to Myling, moi drodzy. dwa czterysta zarobione. Very nice. Dobra, w każdym razie to będzie na dzisiaj tyle ode mnie. Także to jest mój sposób sprawdzony, który testowaliśmy na live'ach na zgadywanie duchów. Oczywiście nie zawsze może nam się udać, bo po prostu może się okazać, że mamy moment bugofobii. Ale w każdym razie to by było na tyle, także jeśli wam się spodobało, to zachęcam do zostawienia lajka, do zasubskrybowania i do komentowania. A tymczasem ja się z wami żegnam. Na razie i pa pa!